Aplikacje komputerowe, które wykonują wiele zadań równocześnie, mogą zastąpić pracę mnóstwa ludzi. Wtedy ludzie mają mniej roboty, bo całą robotę robią za nich roboty. Jeśli zamawiasz jedzenie przez telefon i tam po drugiej stronie jest człowiek, to ten człowiek może w tym momencie rozmawiać tylko z tobą. Jeśli jednak siedzi tam bot, to może on w jednym czasie rozmawiać z setkami klientów, a ty nawet tego nie zauważysz. Transfer wiedzy. Kiedy maszyna się czegoś nauczy, to już to umie i może tę wiedzę łatwo przekazać innym maszynom, a one nie muszą się tego wszystkiego uczyć od nowa. Po prostu mają tę wiedzę od razu i mogą z niej natychmiast korzystać. Wystarczy, że odpalą odpowiednią aplikację. Taka umiejętność to transfer wiedzy. Z nami jest inaczej, bo Jeśli się czegoś nauczymy, na przykład prowadzenia samochodu, to nie znaczy, że od razu momentu wystarczy lu Wszyscy ludzie na świecie to potrafią. Każdy musi niestety uczyć się tego od nowa. Na cienkim cie, cie czy na grubym. Tak będzie bezglutenowe. Chce pan rozmawiać z szefem? Nie rozumiem pytania. To niemożliwe. Nasi kurierzy nie wyjadają klientom pizzy. Pięćset razy powtarzam w lewo. Ale pana lewo czy moje lewo? Sztuczna inteligencja to o czym dorośli ci nie mówią. O czym śnią roboty? Zatem kto jest lepszy? Maszyny czy ludzie? Naprawdę trudno wskazać zwycięzcę. Już dziś maszyny i sztuczna inteligencja potrafią szybciej liczyć i więcej zapamiętywać niż ludzie. Są mistrzami dokładności i trwałości i rzeczywiście mniej marudzą. Ludzie jeszcze dają radę tam, gdzie trzeba wykonywać jakieś skomplikowane ruchy albo zajmować się różnymi rzeczami jednocześnie, ale i w tym roboty stają się powoli coraz lepsze. I co zatkało K K O? A poza tym nie chorujemy i nie umieramy, nie chodzimy złe. Nasze części są łatwe do wymiany. Nie marudzimy, nie domagamy się podwu-, podwyżki, nie strajkujemy. Robimy tylko to, co nam się każe. To się niedługo okaże. Ale nie wiecie nic o prawdziwych uczuciach. Brakuje wam wyobraźni i poczucia humoru. Robicie tylko to, co wam się każe. I nie potraficie pisać ani ilustrować takich fajnych książek. Wydaje się, że wciąż jesteśmy górą, gdy w grę wchodzi bardziej złożone myślenie, zwłaszcza kiedy potrzeba kreatywności i wyobraźni, żeby lepiej zrozumieć różnicę między nami a robotami. Powinniśmy sprawdzić, jak działa człowiek, a jak maszyna.